piętnaście wyścigów, po których wydaje się, ten dwumecz jest zamknięty. Najlepszy mecz w tym sezonie na Olimpijskim.
No rzeczywiście, wynik konkretny. Cieszymy się bardzo, bo to takie potrzebny nam był taki mecz po tej porażce z Torunianami, e, po tym braku awansu do, do, do finału. Byliśmy bardzo zmotywowani, to chyba było widać dzisiaj na torze po chłopakach, że zapieprzali po prostu jak źli. No i wszystko dzisiaj grało, wszystko nam się udało. Także no, jedziemy, jedziemy oczywiście na rewanż do, do Grudziądza, ale jedziemy z solidną zaliczką.
Tak mentalnie ciężko było się zebrać po tym, po tym Toruniu.
No to była taka dotkliwa porażka, powiem szczerze, i zabolała nas bardzo, no ale musieliśmy się, musieliśmy strzepnąć z siebie te złe myśli i po prostu przygotować się na walkę o brąz.
I jaka przyszłość trenera, bo już niektórzy trenera, trenera po tym poprzednim meczu zwalniali.
Są tu, są tu obecni wśród nas,
No to nie wiem, no to niech decydują dalej, co ze mną zrobić. No.
ale przyszłość jest znana, trener ma już umowę, jesteście dogadani, czy to wszystko.
Znaczy moja umowa jest ważna i dopóki nie zostanie rozwiązana, to mnie obowiązuje.
Trener chce zostać we Wrocławiu? Tak jak pytamy zawodników zawsze.
To jest mój dom, słuchajcie, to jest dom, po prostu.